Niegdyś dumna twierdza krasnoludów legła w gruzach. Ci, którzy przeżyli, zbiegli przez dolinę Azanulbizar i udali się na wschód. Od tego momentu miejsce to znane było już nie jako Khazad-dûm, lecz Moria, czarna jama, z której wyzierała tylko ciemność i śmierć. Po utracie swojej najświętszej siedziby krasnoludy osiedliły się licznie w Ereborze, samotnej górze. Jednak w dwa tysiące dwieście dziesiątym roku król Thorin pierwszy przeniósł swój lud z Ereboru do Gór Szarych na północny zachód. Tam odkryto niewyobrażalne bogactwa. Złoto, srebro i kamienie szlachetne. Początkowo wszystko układało się pomyślnie. Zapanowały trzy stulecia spokoju i dobrobytu, ale bogactwo przyciągnęło uwagę smoków.
Co?
W dwa tysiące pięćset siedemdziesiątym roku wybuchła wojna krasnoludów.